Epoka rycerzy. W średniowieczu Europę wypełniały zamki, turnieje i zbrojni wojownicy zwani rycerzami. Byli oni nie tylko wojownikami, ale także ludźmi związanymi z określonym kodeksem honorowym. W tym filmie poznamy świat rycerzy, ich życie, wychowanie i zwyczaje. Zamek rycerski. Zamki były warownymi budowlami, w których mieszkali rycerze i ich panowie. Chroniły przed wrogiem i były centrum życia feudalnego. Otaczała je fosa i wysokie mury, a do środka prowadził most zwodzony. Na dziedzińcu ćwiczono walkę i organizowano turnieje. Paź i giermek. Droga do zostania rycerzem była długa. Najpierw chłopiec zostawał paziem i uczył się dobrych manier oraz podstaw walki. Później zostawał giermkiem, pomagał rycerzowi, opiekował się jego koniem i bronią, a także brał udział w wyprawach wojennych. Pasowanie na rycerza. Pasowanie było uroczystą ceremonią, podczas której giermek stawał się rycerzem. Składał przysięgę wierności, odwagi i obrony słabszych. Pan dotykał jego ramienia mieczem, symbolicznie nadając mu tytuł rycerski. Uzbrojenie rycerza. Rycerz nosił ciężką zbroję, która chroniła go przed ciosami przeciwnika. Jego hełm nazywano przyłbicą, a na tarczy często znajdował się herb rodu. Do walki używał kopii podczas szarży konnej oraz miecza w walce pieszej. Turnieje rycerskie. Turnieje były zawodami, podczas których rycerze ćwiczyli swoje umiejętności bojowe. Były także okazją do zdobycia sławy, nagród i uznania. Turnieje miały charakter widowiskowy i przyciągały wielu widzów. Kodeks rycerski. Rycerze kierowali się zasadami zwanymi kodeksem rycerskim. Oznaczał on odwagę, honor, wierność danemu słowu oraz obronę słabszych i potrzebujących. Zakończenie. Epoka rycerzy to nie tylko wojny i zbroje, ale także wartości, które miały kształtować ludzi średniowiecza. Świat rycerzy przeminął, lecz jego ideały do dziś obecne są w kulturze i historii Europy.